Cześć, z tej strony Asia. Dziś przychodzę do Was z ozdobami świątecznymi. Nie będą to takie ozdoby, wiecie, skrapowe, raczej takie dekoracje do domu, na stół wielkanocny, więc kilka takich rzeczy Wam pokażę, co stworzyłam. I jak będę pokazywać daną rzecz, to będę mówiła, z czego korzystałam. Dobra, to może tak po kolei od najmniejszych. Takie jajeczko ozdobiłam sobie HDF-kę i do wykorzystania, znaczy do ozdobienia tej HDF-ki użyłam oczywiście HDF-kę jajeczka, taką z podstawką, tak. I do tego użyłam maski, tak. Pastę modelującą, to jest ta tutaj wytłoczona, te wytłoczone tutaj obrazy. I żeby uzyskać ten efekt, po prostu pociągnęłam to dwoma woskami, złotym i zielonym. Co tak to wyszło. Do tego mamy kawałek koronki, sizal oczywiście, tutaj kwiatuszek, takie elementy plastikowe ozdobne, tutaj też jeszcze jeden kwiatuszek, taki kurczaczek, jajeczko, widzicie, taki. Więc tak się prezentuje ta ozdoba. Tak, ja sobie będę odkładać. Dobra, więc to by było to, to też odłożymy. Kolejna rzecz. Tak patrzę, co bym mogła tutaj, żeby mi się tak nie rozsypało wszystko. Dobra, weźmiemy to. To są takie, o, żeby to może jakoś grupami wziąć. Dobra. O, o, o. O, już, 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 już prawie. Już. O, i już, dobra. Teraz mamy takie jajeczka, kurczaczki, jeden większy, dwa mniejsze, na takiej bazie do koszyczków, tylko oczywiście większej. Wykończona ona jest takim sznurkiem 5 mm, to na szydełku robiłam. Oczywiście mamy sizal, no i kurczaczki. Ten największy to jest taki karczochowy, tak? Oczywiście jajko styropianowe, wstążeczka 5 cm, czy 2,5? 2,5 cm, tak? I to ona żółty i biały. No tutaj mamy sizal, dzióbek i oczęta takie, więc myślę, że taka fajna też ozdoba, więc to by było to, ja sobie odłożę. No tutaj właśnie korzystałam z tych oczek takich.
No i dwa mniejsze kurczaczki. I tu już robiłam taką wstążeczką półcentymetrową, nie metodą karczochową. Jajko jest po prostu owinięte tą wstążeczką i tylko tutaj ta imitacja skorupki jest tym karczochem zrobiona. Tu mamy jeszcze piórka, o, takie żółte. Chyba w Actionie kupowałam. I też mamy właśnie oczka, tutaj taki czubek, kokardeczkę, więc tu mamy takie dwa jajeczka. Też myślę, że fajnie się prezentują, więc sobie też tutaj na bok odkładam. Dobra. Kolejne rzeczy, też takie z mniejszych, to mamy wianuszki. Wianuszki takie imitujące zajączki, tak? Na takiej obręczy drewnianej, tutaj zrobione też sznurkiem, na szydełku, tu uszka mamy, to można oczywiście powiesić. I taką dekorację z kwiatuszków, z listków, sizalu. Tu widzicie, tam biedronka jakaś taka jest, także tak się prezentuje ten zielony. Natomiast żółty bardzo podobny. Mamy tylko tutaj więcej kwiatuszków, tu mamy jajeczka jeszcze. No, także też myślę, że ciekawa ozdoba. Także to by były kolejne dwie ozdoby. Dobrze, odłożę sobie może tutaj. Dalej. To mamy takie ozdoby, stroiczki można powiedzieć. No. Też mamy wykonane właśnie na tej bazie podstawę. Tu zrobione szydełkiem. No i kompozycja. Tutaj mamy te jajko styropianowo ozdobione i tutaj mamy taką kompozycję jeszcze tutaj taki króliś, jajeczka, kwiatuszki. Także tak wygląda jedna. Zrobiłam tego 5. Różnią się delikatnie kompozycją. Dwa są inne, mają kolor wstążeczki. No i różnią się kolorem tego po prostu ozdobienia, wykończenia tej deseczki. Tak. O. No myślę, że całkiem fajne takie ozdoby. Ok. Tutaj mamy taką. Wszystkie mają te królisie. O. Myślę, że fajnie to widać, tak. I teraz takie ekri jajeczko. No i też tutaj te ozdoby. I jeszcze jedna.
Tak, dobra. Ok, odkładam sobie tutaj na boczek. Dobra, dobra. I jeszcze jedna rzecz, koszyczek. W tamtym roku miałam taki koszyczek też na bazie, na sklejce zrobiony, wykonany w kolorze różowym. <laughs> Tak, takim wzorem. Okrągły on był. Więc taki dosyć stabilna ta rączka, więc całkiem fajny, bardzo mi się podobał. W zasadzie podobał się mojej córci. <laughs> Chciała różowy, więc proszę bardzo. Więc taki miałam w zeszłym roku. Taki, wiecie, na święconki. Oczywiście też on może potem być ozdobą. Można powkładać ozdoby. Dobra, no w tym roku zrobiłam sobie żółty. Już nie na okrągłej bazie, ale na takiej owalnej. I mamy taki wzór. Też gdzieś oczywiście z internetu zobaczyłam ten wzór, bardzo mi się on spodobał, więc sobie zrobiłam. Myślę, że całkiem fajnie wygląda. Taki też stabilna, ta rączka stabilna. No i tutaj oczywiście przykrywanko też wykończone. Owalna taka właśnie mniejsza podstawka. Więc też myślę, że fajnie będzie wyglądać na święconki, a potem może być dekoracją komody na przykład, tak? Więc też, żeby było coś innego, no to już nie owalny, znaczy nie okrągły, tylko owalny, inny kolor, inny wzór, także mnie się podoba, jestem zadowolona. Dobra, dziękuję Wam oczywiście za uwagę, dziękuję, że poświęciliście czas. Napiszcie proszę w komentarzu, czy Wy robicie też sobie takie ozdoby świąteczne, wielkanocne, czy raczej kupujecie gotowe, czy może w ogóle takich rzeczy nie robicie, nie podobają Wam się. Ok. Tak, żeby to było widać. Dobra, ok, super. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i zapraszam na kolejny filmik.